Czy bawisz się od czasu do czasu klockami, lalkami lub misiami w dom, miasto lub państwo? Czy odbywasz dalekie podróże? Czy prowadzisz turnieje? Jeśli to robisz, to zapewne czujesz się wówczas jak prawdziwy król lub królowa. Wszystko w twoim świecie, w świecie twoich zabawek, dzieje się tak, jak ty chcesz. To po trosze przypomina Pana Jezusa i wszystko to, co jak już wiesz, zostało stworzone przez Niego i dla Niego. Chodzi w tym także o ciebie, o twoich rodziców, o innych ludzi, a także o takie stworzenia jak aniołowie. Jezus jest Panem wszelkiego istnienia. My nie jesteśmy wyprodukowanymi przez fabrykę ludzikami. Jesteśmy osobami, które myślą. Jednak nic w niebie ani na ziemi nie dzieje się wbrew woli naszego Pana Jezusa, tak jak w świecie Twoich zabawek. Nic nie dzieje się bez Twojej woli. Pan Jezus jest królem i On Cię kocha. Przy Nim możesz czuć się bezpiecznie. Posłuchaj, co On powiedział. Powiedział: otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Idźcie więc do ludzi wszystkich narodów i zapraszajcie ich, by stali się moimi uczniami, powiedział Jezus. Chrzcijcie ich przy tym w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż po kres tego świata. Kiedy więc nadarzy się możliwość, możesz innym opowiadać o Jezusie, który jest twoim przyjacielem. Jeśli stanie się przyjacielem również twoich najbliższych, to oni też będą mogli czuć się bezpiecznie. Właśnie o takich sprawach mówimy w K5N. Zawsze zabieraj swoich rodziców i spotykajmy się w niedzielę. A jeśli to się nie uda, spotykajmy się w internecie. Do usłyszenia zatem lub do zobaczenia w niedzielę.